Witam serdecznie, zapraszam wszystkie osoby spod znaku Bliźniąt na czytanie na listopad dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Pamiętajcie, że czytania są ogólne i zapraszam. Zaczynamy od energii głównej. As monet. Co odejdzie do przeszłości? Śmierć i król mieczy. Co przyjdzie nowego? As kielichów i sprawiedliwość. I jeszcze karta rada. Piątka kielichów. Dobrze, teraz po dwie karty na różne sfery życia. Zaczynamy od pracy, finanse, rodzina, miłość i inne relacje. I jeszcze karta z wyroczni Sen Szamana i karta z wyroczni duchowych zwierząt. Zaczynamy, zaczynamy od karty z wyroczni Sen Szamana, Ogród Wenus, odpoczynek i odnowa.
Ta karta to zaproszenie, a właściwie wezwanie, byś powrócił do ogrodu miłości. Czas zejść z pola bitwy, odłóż miecz, już niczego nie musisz bronić, przekrocz bramę ogrodu ziemskich rozkoszy. Ciesz się bliskością spełniających życzenia drzew i zapachem uzdrawiających kwiatów. Wróciłeś do domu. Jesteś zmęczony i nadszedł czas, by odpocząć i się zregenerować. Do świętego ogrodu wejdź sam. Nie ma potrzeby, by ktoś ci towarzyszył, gdy doświadczasz tych przyjemności. Serio, przestań się oglądać na innych i wejdź tam sam. Pozwól, by oszołomiły cię doznania, jakie odbierasz swoimi zmysłami. Pozostaw za sobą wszystkie myśli, odrzuć swój analityczny umysł i powróć do ciała. W ogrodzie Wenus jest spokojna sadzawka ukazująca ci twoje odbicie, gdy nachylasz się nad nią, by ugasić pragnienie. Kto spogląda na ciebie z jej toni? Spójrz, kim się stałeś. Przemyj twarz tą uzdrawiającą wodą i poćwicz głęboką akceptację. Pokochaj osobę, którą się stałeś, z wszystkimi swoimi wadami i skazami. Bogini Wenus trzyma zwierciadło, w którym możesz zobaczyć się w całym swoim niedoskonałym pięknie. Nie ulegnij jednak jego zaklęciom. Rzuć okiem na lustro, a potem zabierz je ze sobą i powróć na pole bitwy, byś mógł pokazać innym, kim oni się stają. Wtedy nie będziesz musiał już więcej używać miecza. Dobrze. Dobrze, teraz mamy energię główną, którą u Was jest As monet. Yy, więc tak, możecie bardziej skupiać się na materialnej stronie życia, rozpocząć jakieś nowe przedsięwzięcie, poczuć potrzebę stabilizacji. Ta karta pokazuje również dar od losu lub otrzymanie korzystnej propozycji, jakiegoś prezentu. Ogólnie jest to zmiana na lepsze i zmiana przynosząca radość z życia. Co odchodzi do przeszłości? Tu mamy śmierć i króla mieczy, więc tak, do przeszłości może odejść sytuacja, która przeorganizowała całe wasze życie. Mogła być związana mm, z jakąś sprawą sądową, ponieważ pokazuje nam się król mieczy, czyli jakiś sędzia, prawnik, albo też z jakąś sytuacją zdrowotną, ponieważ ta karta może również wskazywać na lekarza. Mogła to być sytuacja, przy której trzeba było, trzeba było przyjrzeć się faktom i podejmować decyzje w oparciu o logikę, o rozsądek, a nie o emocje. A co przyjdzie nowego? Tu mamy asa kielichów i sprawiedliwość. As kielichów to są ogólnie początki czegoś dobrego. Może tu chodzić o miłość, o poczucie przynależności, o przyjaźń, yy, jakieś bliskie relacje albo pojednanie się z kimś.
Yy, a z kielichów może to być również jakaś nowa propozycja. I w tym momencie zachęta do tego, żeby kierować się własną intuicją. Mogą przy tym zapaść jakieś ważne decyzje, być może trzeba będzie pozamykać stare sprawy, ale będziecie pewne siebie, uczciwe, zrównoważone, więc sobie na pewno z tym wszystkim poradzicie. Kolejna opcja jest taka, że może tu chodzić o jakąś sprawę sądową, ponieważ mamy tutaj sprawiedliwość i w tej sprawie dojdziecie do jakiegoś satysfakcjonującego Was kompromisu, pojednania z kimś. Praca. Tu natomiast mamy pustelnika i rydwan. Pokazują nam się tu jakieś duże zmiany i to, że praca zajdzie, zejdzie na drugi plan. Nie będzie najważniejsza. Być może będzie to czas na refleksję i odpoczynek. Z drugiej strony rydwan sugeruje właśnie duże zmiany i może tu chodzić o to, że na przykład zostanie, zostaną wprowadzone jakieś nowe systemy, nowe technologie i będziecie musiały uzupełnić swoją wiedzę, żeby móc dalej kontynuować tą pracę. Finanse. Tu mamy Króla Mieczy i dziewiątkę pentakli. Być może chcecie być samowystarczalne, niezależne finansowo i w tym celu musicie zredukować swoje wydatki, przeanalizować yy, wszystkie za i przeciw, na przykład na co musicie wydać, a na co, może, co możecie sobie odpuścić w tym miesiącu. Albo otrzymacie jakieś pieniądze. Może tu chodzić o prezent, spadek, darowiznę, nawet o alimenty od mężczyzny z trygonu powietrza, czyli waga, wodnik, bliźnięta. Rodzina. Tutaj mamy królową pentakli i pazia mieczy. Czyli możecie otrzymać jakąś dobrą wiadomość lub ciekawą propozycję od kobiety z trygonu ziemi, czyli byk, panna, koziorożec. A może zajść potrzeba, żeby okazać wsparcie osobie młodej, pomysłowej, być może trzeba będzie ją jakoś zachęcić do działania. Teraz mamy miłość. W miłości mamy siódemkę mieczy i szóstkę kielichów. Czyli pokazuje nam się tu niechęć do okazywania uczuć, utrzymywanie tego, co naprawdę czujemy, w, ukrywanie tego, co naprawdę czujemy, utrzymywanie tego w tajemnicy lub wysyłanie partnerowi jakichś sprzecznych komunikatów. I do tego wracanie myślami do tego, co było kiedyś, do przeszłości, życie przeszłością jakby.
Dobrze, a inne relacje to głupiec i piątka kielichów, czyli tak, tu możecie skupiać się na brakach w, re-, na brakach w relacjach z osobami młodszymi, na przykład z dziećmi. Nie dostrzegacie tego, że te relacje da się jeszcze naprawić, nie widzicie tych dwóch kielichów, które stoją za wami, tylko widzicie, że już coś tu się posypało. A oczywiście to się da naprawić, tylko trzeba chcieć. Chcieć i zacząć. I do tego mamy jako kartę rady piątkę kielichów, która radzi, żeby pamiętać o tym, że każdy z nas przeżywa jakieś rozczarowania i że czasami coś musi odejść z naszego życia, żeby zrobić miejsce na coś nowego. Więc czas pozbierać się, odzyskać siły, by być gotowym na przyjęcie tego, co do ciebie zmierza. Dobrze, jeszcze mamy kartę z wyroczni duchowych zwierząt. Jest to flaming. Otwórz się na to, co pomiędzy. Dziewiątka. Równowaga jest stanem naturalnym dla flaminga, który widzi zarówno to, co było, jak i to, co będzie, zachowując nieustraszoną postawę w obli- w obliczu niepewności. Możesz czerpać wiedzę z przeszłości i planować przyszłość, która dopiero nadejdzie. Jednak nie opieraj się wezwaniu flaminga, by być w pełni obecnym w, teraź- w teraźniejszości, gdzie przydarza się prawdziwa magia. Jedną nogą tkwisz jeszcze w życiu, które zostawiasz za sobą, a drugą już w przyszłości. W miarę jak zaczynasz żyć życiem zgodnym ze swoimi najwyższymi intencjami, musisz pogodzić się z faktem, że w żadnym z nich nie uczestniczysz w pełni. Zatem zaakceptuj to, co pomiędzy. Przybycie ducha flaminga to znak, że rośnie twoja kreatywność i pojawiają się przed tobą nowe możliwości. Utrzymaj równowagę umysłu, ponieważ musisz się, musisz się wiele dowiedzieć i nauczyć, zanim zaczniesz realizować swoje nowe plany. Zaufaj tej chwili oraz samemu sobie, przyswajając to, co widzisz. Bądź świadom wszystkiego, czego doświadczasz w tym międzyczasie. To by było na tyle. Kochani, dziękuję Wam bardzo za wysłuchanie mojego czytania i oczywiście, jeżeli Wam się podobało, to zapraszam na kolejne. Pozdrawiam Was serdecznie, cześć!